Siostro, może zrobimy jakąś imprezę? Sylwester już się skończył, ale może zrobimy jakąś imprezę, bo nuda. Imprezę mówisz? Ja sobie teraz zrobię maseczkę, zapraszam koleżanki, a ty imprezę dopiero się Sylwester skończył. Kobieto, wyluzuj! Ty chcesz ciągle imprezować. No, ja nie mogę, nie zaraz mamie powiem. Skoro ja chcę zrobić imprezę, to więc zrobię, mnie to nie obchodzi. A wiesz, jaką mam dla ciebie niespodziankę? Taką. Ha, i co? Nic mi z tego nie zrobisz. Nienawidzę cię. Ja sobie zrobię imprezę. Imprezka! Imprezka? Oszalałaś? I jeszcze raz tym zrobisz, to to poleci za okno albo do śmieci. Sylwester już się skończył. Halo? Ach, pamiętam, brzuch cię bolał z Sylwestra. Wymiotowałaś. A teraz chcesz imprezę zrobić? Nie poszłaś do szkoły, bo źle się czułaś, bo za dużo wypiłaś piccolo. No, ty chcesz jeszcze imprezę zrobić? W ogóle kogo chcesz zaprosić? Nie masz prawa tego wyrzucić. A kogo chcę zaprosić? Zaproszę moją koleżankę z mojej klasy. Jeszcze może, z mo- mo- może moją koleżankę z zerówki i jedną z przedszkola. Ale tego nie masz prawa, ten. Ja idę sobie imprezę zrobić, a ty się nudź z koleżankami i rób sobie te piżama party, czy coś tam robisz. A ja idę się świetnie bawić. Impreza! Tak, ja idę się zrelaksować. Ty rób imprezę, ale po cichu. Nie chcę w ogóle was słyszeć. Rozumiemy się? Rozumiemy się. Będziemy cicho. Impreza! Woohoo! No mam nadzieję, że będziecie cicho, że nie będziecie głośno. A przynajmniej mogę? Miłej zabawy wam życzę. Dzięki siostro, życz mi miłej zabawy, ja idę tańczyć. Woohoo! Impreza. Ajajajaj. Wow, wow. Tańczymy! Dla